W poprzednim filmie z tej serii poruszyliśmy kwestię transportu pacjenta, który jest aktualnie na respiratorze stacjonarnym i ma być na czas transportu przełączony na respirator transportowy. Wzięliśmy za przykład sytuację, w której znalazła się pani Basia, pacjentka chora na POChP, i wzięliśmy za przykład też dwa respiratory, stacjonarny Bennett i transportowy Parapac. W poprzednim filmie omówiłem wentylację, tryb wentylacji i wentylację minutową. W tym filmie zajmiemy się PIP-em, tym przez 2E, stężeniem wdechowym tlenu i ciśnieniem maksymalnym. Jeżeli te terminy nic Ci nie mówią, to odsyłam Cię do poprzednich filmów z serii o podstawach wentylacji mechanicznej. Tam z osobna zostały one omówione. I tak na przykład ciśnienie maksymalne, które omawialiśmy w jednym z poprzednich filmów, proponowałem wtedy na bezpieczne ustawienie około 30 cm słupa wody. Jednak czy takie ustawienie zda egzamin u naszej pacjentki? Jeżeli spojrzysz na respirator stacjonarny, na którym właśnie pacjentka się wentyluje, to zobaczysz, że ciśnienie szczytowe, nie ciśnienie maksymalne, tylko ciśnienie szczytowe jest na poziomie około 30 cm słupa wody. Co to dla nas oznacza? Ano, jeśli spróbujemy ustawić ciśnienie maksymalne, czyli to graniczne, na wysokości około 30 cm słupa wody, czyli bardzo blisko albo wręcz poniżej ciśnienia szczytowego, to będziemy otrzymywali alarm zbyt wysokiego ciśnienia, to po pierwsze, a w tym respiratorze transportowym, którego będziemy używać, dodatkowo nie osiągniemy zadanej objętości, ponieważ uruchomi się zastawka zwalniająca ciśnienie i respirator nie dość, że zaalarmuje, że ciśnienie jest za wysokie, to jeszcze nie dostarczy odpowiednio dużej objętości. Dlaczego ta konkretna pacjentka wymaga aż tak wysokich ciśnień? Złożyło się na to przynajmniej kilka czynników, z czego najważniejsze to POChP i zaostrzenie tego POChP, a także dosyć duża otyłość, z którą mamy tutaj do czynienia. Jednym z elementów POChP jest zmniejszenie światła dróg oddechowych. Zmniejszenie światła dróg oddechowych prowadzi do zwiększenia oporów oddechowych, a to wymusza na nas stosowanie wyższych ciśnień celem uzyskania zadanych objętości. Kolejny problem z ciśnieniem leży nieco niżej. Najczęstszą przyczyną zaostrzenia POChP jest infekcja. Jeżeli mamy w tym przypadku do czynienia na przykład z zapaleniem płuc, to samo zapalenie płuc będzie powodowało spadek podatności miąższu płucnego, co dodatkowo wymusi na nas zastosowanie wyższych ciśnień.
Żeby dołożyć do tego jeszcze jeden problem, to zejdźmy sobie nieco niżej, a nawet jeszcze niżej niż przepona, czyli do jamy brzusznej. Spora otyłość będzie powodowała w pozycji leżącej u pacjentki, często zwiotczonej, a wystarczy także sama sedacja, to ta spora otyłość będzie powodowała ucisk zawartości jamy brzusznej na przeponę i na płuca i jeszcze bardziej zwiększy ciśnienie, które jest konieczne do pokonania tego dodatkowego oporu. I te trzy czynniki, POChP, przyczyna zaostrzenia POChP, jaką może być zapalenie płuc i otyłość, prawdopodobnie miały udział w tym, że nasza pacjentka wymaga wyjątkowo wysokich ciśnień w drogach oddechowych. W naszym respiratorze transportowym gałka, pokrętło, którym ustawiamy ciśnienie maksymalne, jest w lewym górnym rogu, patrząc od przodu na panel naszego respiratora. I my je ustawimy nie tak jak zalecałem u standardowego pacjenta około 30, ale aż około 40 cm słupa wody. Do ustawienia zostaje nam jeszcze FiO2, czyli wdechowe stężenie tlenu i PIP, ten PIP przez 2E, czyli PEEP. I te dwie rzeczy są właściwie częścią tego samego problemu. Jeżeli nie pamiętasz nic na temat PIP-u, to zachęcam Cię do obejrzenia filmu na temat PIP-u właśnie. Z tej samej serii, z serii o podstawach wentylacji mechanicznej. Jeżeli pamiętasz, to będziesz pamiętał również, że celem PIP-u jest zwiększenie saturacji, zwiększenie natlenowania krwi poprzez otwarcie zapadniętych niedodmowych pęcherzyków płucnych. I pytanie takie, czy u naszej pacjentki to, że my ją przerzucimy z respiratora stacjonarnego, na którym jest PIP na wysokości 5 cm słupa wody, na respirator transportowy, na którym PIP-u nie ma żadnego, czy jej to saturację pogorszy? Odpowiedź krótka, raczej nie, ale jak zwykle to zależy. Raczej nie, dlatego że w POChP, jako w chorobie, w której jedną z głównych patomechanizmów jest raczej zwiększony opór w drogach oddechowych, który powoduje rozedmę pęcherzyków, czyli nadmierne rozdęcie wręcz do ich niszczenia. Raczej PIP nie poprawia saturacji, ale z drugiej strony otyłość, nałożona infekcja być może sprawi, że ten PIP może być pomocny. Jedyna opcja, żeby się przekonać, to po prostu zabrać pacjentce PIP i zobaczyć, czy będzie z tego jakiś problem. Jeżeli będzie problem, jeżeli saturacja będzie gorsza niż na respiratorze stacjonarnym, no to mamy właściwie tylko jeden sposób na poprawę tej saturacji, czyli manewrowanie wdechowym stężeniem tlenu, czyli FiO2. I tutaj FiO2 na naszym respiratorze transportowym ma bardzo toporne ustawienie, właściwie tylko dwa tryby, czyli mieszanina powietrza, która da nam FiO2 na poziomie 50% i czysty tlen, który da nam FiO2 100%. Stężenie tlenu regulujemy według saturacji i to jest tutaj proste jak budowa cepa. Jeżeli mamy dobrą saturację, to zadowalamy się mieszaniną powietrza, czyli FiO2 50%. Jeżeli mamy złą saturację, no to ustawiamy wyższe FiO2, w naszym przypadku wyższe to znaczy 100%. I tyle. Aha, na koniec rzecz najważniejsza, czyli jak w ogóle włączyć nasz respirator. Robi się to w sposób dosyć nieintuicyjny. Ten model respiratora ma taką opcję, że można u pacjenta, który oddycha spontanicznie, jest zaintubowany, dostarczyć tlen bez uruchamiania funkcji wentylacji i do tego służy ustawienie demand. Jeżeli chcemy pacjenta wentylować, przełączamy sobie na ustawienie CMV, co oznacza jeden z trybów wentylacji, o którym to mówiłem w jednym z poprzednich filmików, łamane na demand. Jest to dosyć nieintuicyjne i w bliźniaczym modelu 200, nie 200D, tylko 200, to pokrętło jest zastąpione po prostu pokrętłem on i off. I to wszystko na dzisiaj. Jeśli film Ci się podobał, to kliknij proszę łapkę w górę i do następnego razu.